W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Aniele stróżu mojego ukochanego męża, dziękuję Ci za Twoją nieustającą obecność i opiekę, którą roztaczasz nad nami każdego dnia. To dzięki Tobie możemy wzrastać w miłości, zrozumieniu i wzajemnym wsparciu. Dzięki Twojej pomocy potrafimy pielęgnować nasze małżeńskie powołanie i troszczyć się o siebie nawzajem. Wdzięczna jestem, że pozwoliłeś nam się odnaleźć i połączyć w świętym sakramencie małżeństwa. Dziękuję, że byłeś świadkiem naszych radości i smutków, naszych sukcesów i porażek. Twoja obecność daje nam siłę i odwagę, by stawiać czoła wyzwaniom, jakie przynosi życie. Aniele stróżu, proszę, abyś zawsze czuwał nad moim mężem. Chroń go przed wszelkimi niebezpieczeństwami, zarówno tymi, które zagrażają jego ciału, jak i tymi, które mogą dotknąć jego duszy. Otocz go swoją opieką, nie pozwól, by cokolwiek złego go spotkało, by ktoś go skrzywdził lub by musiał zmagać się z cierpieniem. Proszę, napełniaj jego serce czystością, cierpliwością, siłą i energią, by mógł jak najlepiej opiekować się naszą rodziną. Obdarz go zdrowiem i wytrwałością, aby mógł każdego dnia okazywać nam miłość i troskę. Dobry aniele, bądź przy moim mężu w chwilach trudności i rozterek. Pomóż mu rozwiązywać wszelkie życiowe problemy, bądź jego przewodnikiem i prowadź go drogą dobra. Uchroń go przed zejściem na drogę grzechu, aby mógł być dla mnie jak najlepszym mężem, a dla naszych dzieci wzorem do naśladowania. Błagam, podpowiadaj mu, gdy będzie zmagał się z wątpliwościami, stresem i lękiem. Dodawaj mu odwagi w trudnych sytuacjach i pomóż mu powstawać z upadków. Aniele stróżu, jeśli w naszym małżeństwie pojawią się problemy, bądź przy nas i nieustannie przypominaj nam o świętej przysiędze, którą sobie złożyliśmy. Pomóż nam pielęgnować naszą miłość i razem dążyć do Pana Boga. Wzbudzaj w sercu mojego męża autentyczną wiarę i pomóż mu żyć w zgodzie z chrześcijańskimi wartościami. Nie opuszczaj go nigdy, a kiedy nadejdzie czas, doprowadź nas wszystkich do Królestwa Bożego, gdzie będziemy mogli cieszyć się wiecznym szczęściem w obecności naszego Stwórcy. Amen.